Hej, hej, witajcie! Jak się wam podoba nowe intro? Mam nadzieję, że przypadło wam do gustu, chociaż ostatnio jest flame właśnie cały na dubstepy i inne takie bzdety. Dostałem się do bety Bullet Run, która jest dystrybuowana przez Sony Online. I właśnie chciałbym wam pokazać początek w sumie rozgrywki. Zrobię jeszcze następny chyba odcinek, gdzie będzie to już na jakimś wyższym levelu. Jest to beta obecnie, jak możemy zobaczyć w lewym górnym ekranie. Najpierw sobie sprawdźmy postać, jak możemy sobie stworzyć, bo możemy. Jest to bardzo ciekawe. W sumie jak na strzelankę, że tak powiem. Mamy do wyboru płeć. Możemy sobie wybrać typ karnacji naszej postaci. Możemy sobie obrócić, ładnie zobaczyć z każdego kąta. Tak. Tonacja tej karnacji może być ciemniejsza w sumie. Tak. Oraz pseudonim i awatar wybieramy z tych dostępnych tutaj, jakie mamy. Dobrze sobie wybierzemy. Ale ja już mam postać swoją na razie. Będziemy się bawić tą. Ładujemy. Mamy tutaj do dyspozycji nasze inwentory oraz sklep. Sklep wygląda tak, trochę się to długo ładuje. Możemy tu kupować za pieniądze z gry, które zdobywamy podczas rozgrywki oraz za pieniądze zakupione. Nie wiem, teraz chyba jeszcze nie trzeba kupować tego. Znaczy SMS-y i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, to mniej więcej tak wygląda. Nie będę tutaj się wdrażał w jakieś szczegóły, bo to widać. Jak sobie, nie wiem, weźmiemy sobie ubranko naszego człowieka. To się długo strasznie wszystko wczytuje na razie. Mam nadzieję, że to będzie poprawione. Sobie klikniemy i widzimy, jak to będzie wyglądało na naszej postaci. Możemy sobie kupić oczywiście po odblokowaniu pewnego poziomu, na przykład ta koszula jest po 42 levelze. Lub można kupić, prawda, za pieniążki. Pieniądze, nie pieniążki. Następnie mamy nasze inwentory, gdzie możemy sobie kustomizować, czyli przystosowywać postać oraz broń, skille pod naszą postać. Możemy sobie wybrać krótkie włosy, takie lub takie jak ja mam. Zauważyłem, że bardzo dużo osób wybiera akurat taką fryzurę. Możemy także kolor bluzki oraz powiedzmy, że rodzaj, prawda? To są same kolory.
Broń jaką mam, może... Aha, właśnie, broń. Mamy tutaj jeszcze takie skille tak jakby podręczne, presety nasze z bronią jaką sobie wybierzemy. Mecze, możemy szybką grę oraz serwer, szybka gra, Team Deathmatch, Dominion oraz Lobby. Team Deathmatch to jest taki typowy Team Deathmatch, jaki mamy, czyli drużyna kontra drużyna. Kto więcej zabije kogo. Dominion jest to, trzeba zdominować przeciwnika, zdobywając jak najwięcej punktów. A lobby niestety nie dostałem się na żadną rozgrywkę, tak zwaną lobby, do Dominiona tylko raz, dlatego że akurat wtedy serwer działał. Team Deathmatch jest zawsze działający, więc sobie weźmiemy tą rozgrywkę. Ja z góry przepraszam, że będzie to lamienie. Jest to rozgrywka bardziej typu te Call of Duty, jak możemy zobaczyć. O, niestety nie ma żadnych wolnych slotów. Jeszcze raz sobie spróbujemy. Może się jednak załączy, ale przynajmniej serwery działają, więc jeszcze może poopowiadam. Rozgrywka, tak jak już wcześniej, o, mówiłem, jest bardziej typu Call of Duty. Trochę przypomina jeszcze z wyglądu Max Payne'a trójkę, jak niektórzy mogli zobaczyć jakieś filmiki z tej gry w internecie. Match Found, więc super, super. Stylistyką, jeżeli chodzi ogólnie o zamysł gry, to mi przypomina trochę Second Splita, chociaż tamto to jest samochodówka, ale to jest właśnie takie show. Mamy komentarze i tak dalej, i tak dalej. O, teraz jesteśmy. To jest nasza broń, MP5. Mamy także małą broń. Granat oraz nóż. O, i właśnie zginąłem, bo wam pokazywałem, co tutaj mamy. Bardzo pięknie, bo rozgrywka nie będzie taka długa, bo zostały 4 minuty. No, dziękuję bardzo. Tu ktoś biegł, ale dobra. Akurat na tej mapie już grałem troszkę, więc mniej więcej wiem, o co chodzi. Niestety nie na wszystkich mapach grałem. Może jednak trochę przyciszę, jeżeli będzie... O, niestety nie mogę. O, tu są ustawienia. Audio. Dobra. Mam nadzieję, że teraz będzie ciszej. Dobra, już biegamy, żeby nie było. Nadal jest trochę za głośno, moim zdaniem. Dobra, idziemy zabić kogoś. Gra jest bardzo szybka.
O, ja nie spadłem, no kurczę. Pierwszy raz spadłem. Biegniemy. Dobra. Biegniemy, biegniemy. No, padła przede mną. Nawet jej nie zdążyłem zabić. Przeładowuje się trochę czasu, więc przeciwnik ma szansę nas trafić. Nemezis, tak. Już dwa razy mnie zabił. I niestety dominację ma. Strasznie, strasznie mi to przypomina. Koda jest na silniku Unreala. Nie mówiłem tego, ale już właśnie wiecie. <laughs> No. Dziwnie to trzeba kamerę do góry ciągle trzymać. Damy sobie granata, tak? Wolę pistoletem strzelać. Mam nadzieję, że poprawię trochę tą optymalizację, chociaż nie narzekam, wiecie? O, Jany, Jany! Kurczę! Myślałem, że ucieknę. Ale on ma... Ona ma... On ma, on ma, ona. Ten gracz ma lepszą broń. Nie wiem, na czym to polega, ale pokazało mi niby, że odblokowałem sobie Akimbo. No, puść mnie. Ale niestety nie znalazłem tego w ekwipunku w ogóle. Dobra, tu jesteś. No, przynajmniej kogoś zabiłem, nie? Nie ma, żeby było tak, że wam pokazuję grę i totalnie nikogo nie zabiłem, bo to by było, nie? O nie, nie! Mogę granata rzucić. Nie pokazało mi, że tam jest tyle osób. Tak, tak. To są takie emotki, jak ktoś kogoś zabije, to można sobie właśnie wybrać. Podstawowa jest jedna, właśnie takie klaskanie do góry. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś odblokował więcej. Może tam dojadę. Ale tutaj coś jest, tak? Dobra. Górę, ale ja tam nie dojdę. Tak, tak. I takie komentarze są w trakcie gry. Została nam minuta. Do końca rozgrywki. Jeszcze może to pociągniemy troszkę. Nie lubię takich otwartych przestrzeni tutaj.
Pięknie. Chciałbym sobie pogratulować. <laughs> Z nożem miałem tutaj taką fajną akcję. Skończyła mi się amunicja i akurat przeciwnicy byli dostatecznie blisko, przez co mogłem ich wykończyć z noża. Wszystkich trzech naraz. To było fajne. Nawet ta mechanika z nożem jest podobna w sumie do Call of Duty. Bardzo szybko to działa i od razu przeciwnik ginie. Czyli nóż największą bronią, tak jak w Battlefieldzie latarka. <laughs> Trzy. O, nasza drużyna przegrała, niestety. To jest ekran z punktami, gdzie możemy się dowiedzieć niektórych rzeczy o nas i tak dalej. Myślę, że pokażę wam rozgrywkę już jak będzie któryś tam level i parę rzeczy odblokowanych. W takim razie życzę wam wszystkiego dobrego, bo jeszcze trwa weekend, prawda?